Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Rozpoczynamy cykl otwierań kart, boksów i tak dalej z drogi do Brazylii. Dzisiaj otworzę multipacka, tak to wygląda. To jest starter pack. W zestawie jest plansza, album, 3 saszetki i karta limitowana. Taki zestaw jest niestety niedostępny w Polsce. Panini go wydało tylko w Europie Zachodniej. Kosztuje 4,99 funta, no prawie 5 funtów, czyli przeliczając na polskie mniej więcej 25 zł. Tutaj jest logo z Brazylią. Tutaj tak wygląda to z przodu. No zobaczmy, co jest w środku w takim razie. Ciekawe, czy te saszetki w ogóle kiedykolwiek pojawią się w Polsce, czy dopiero wtedy, kiedy już się rozstrzygną losy tych, którzy awansowali. Wyciągamy. Tak wygląda folia od tego opakowania. Dosyć solidna, sztywna, czyli nie tak jak w przypadku multipaków w Polsce. No i to jest album. Ciekawostką jest tu Neymar. Mamy też Pepe, Pirlo, Zlatana, Messiego i z przodu jest Iniesta. Co ciekawe, nie ma tutaj z przodu Cristiano Ronaldo. Są też jakieś super karty dostępne, podejrzewam, tylko w Anglii. Widać tutaj angielskich zawodników, tak jak w przypadku Euro 2012. Wyszła tam taka seria. To zresztą nakręcę Wam, pokażę tą serię. Wyszła taka seria tylko na Anglię. Album dosyć solidnie wykonany, z tyłu też maskotka mistrzostw. Sztywny, fajny, nie taki jak w przypadku chociażby Match Attack. No i tutaj mamy checklistę. Mamy Argentynę, mamy Brazylię, mamy Kolumbię, mamy Danię, Niemcy, Anglia, Hiszpania, Francja, Chorwacja, Irlandia. Irlandia nie jest w sumie taką super drużyną, ale no, skoro to jest wydawane w Anglii, dlatego pewno umieścili Irlandię. Mało zawodników z niektórych drużyn. Mamy Włochy, Holandię, Norwegię. Z tyłu mamy Portugalię, Rosję, Szwecję, Szwajcarię, Urugwaj. Mamy Trochę kart Fans Favorite, mamy troszeczkę goalstopperów, mamy kilku masterów, dokładnie 10 i mamy top masterów. W top masterach w tej edycji będzie Messi, Neymar, Iniesta, Ronaldo i Zlatan Ibrahimowicz. Do zebrania w tej kolekcji jest 150 kart bazowych, 25 Star Player, 15 Rising Starów, 15 Fans Favorite, 15 Goalstopper, 10 Masterów i 5 Top Masterów. Są też karty limitowane na pewno. Także tak wygląda album. Kart jest mało, bo jak tutaj patrzę, to jest ich 245, więc spokojnie się zmieszczą. To co, zaczniemy zbierać chyba, co? Tak wygląda album. W takim starter packu mamy też planszę. Plansza ma dokładnie taki sam przód jak, to znaczy taki sam przód jak przód albumu. W środku można sobie wrzucić zawodników. Z tyłu mamy to, co w standardowej wersji od Panini. W komplecie była też karta limitowanej edycji, to jest Zlatan Ibrahimowicz. Pierwszy raz widzę parametry w ataku 111, chyba większość kart kończyło się na 110. Karta, no powiem szczerze, tak sobie wykonana jak na kartę limitowanej edycji. Porównałbym ją z kartą z Champions League, chociaż no, ta karta szału nie robi. Z tyłu wygląda mniej więcej tak. Nie ma kodów do gier, czyli nie będziemy mogli sobie pograć. Myślę, że Panini wypuściło tą serię w okresie ogórkowym po prostu po to, żeby coś się sprzedawało. Dostaliśmy też trzy saszetki. Tutaj mamy z przodu Neymara. Tutaj mamy z przodu Pirlo, z tyłu chyba jest Luka Modric, z tego co się orientuję. Plus oczywiście reklama tej angielskiej wersji. Z tyłu saszetka klasycznie wykonana, dobrze zgrzana. Jest też wykaz kart, jakie możemy trafić, czyli Rising Stary trafiają się na 3 paczki, Star Playery na 2 paczki, Goalstoppery na 8, Fansy też na 8, Mastery na 15 i Top Mastery na 60, czyli mniej więcej to co zawsze. Mamy tutaj też instrukcję w języku portugalskim i tureckim. Zobaczmy, jak jest to w innych tych. Tak. Wersja portugalska i turecka. O, tutaj mamy coś innego. Tutaj mamy Holandię i Hiszpanię.
No dobra, to zaczniemy otwierać pierwsze trzy saszetki Drogi do Brazylii 2014. Zaczniemy otwierać saszetkę z Neymarem. Saszetki są tak zgrzane, że nie można ich otworzyć w ten sposób, żeby ich nie zniszczyć. I mamy tutaj Hiszpana Rodrigueza, mamy Francuza, Denisowa z Rosji, Deridiok, nie wiem, czy dobrze przeczytałem, Szwajcar. Mamy tutaj kartę Star Player, która jak widzimy no niczym szczególnym się nie wyróżnia od karty bazowej. To jest Karim Benzema i tutaj odwrócona karta i to jest Goalstopper Rui Patricio z Portugalii. Karty nowe, ale wykonane tak sobie. W saszetkach jest 6 kart. Zaletą tej saszetki jest to, że są dwie karty wartościowe, czyli Star Player i mamy tutaj Goalstoppera. Zobaczmy saszetkę kolejną. No, saszetki strasznie się rozrywają, ale są dobrze wykonane. I mamy tutaj Mirka Klose. Mamy tu Kolumbijczyka, Argentyńczyka, Portugalia. Czy był tam jakiś Star Player? Nie. I mamy Star Playera Robina van Persie. Parametry średnie jak na Persiego, ale to jest karta Star Player, więc nie ma czego tutaj oczekiwać więcej. Zobaczmy tylko, czy Persie wyszedł też w jakiejś lepszej wersji. Jest Persie też jako master. Oprócz niego jest jeszcze Balotelli, Casillas, Rooney, Ozil. No dobrze. Patrzę, czy jest. Nie ma. Dobra. Dobra, otwieramy kolejną, ostatnią saszetkę w tym filmie. Mamy tutaj Müllera, Albę, Norwegię i mamy Rising Stara pierwszego, to jest Fischer z Danii. Otworzyliśmy pierwsze karty, mamy ich w tej chwili 19. Trzeba będzie się do tych kart przyzwyczaić. Są bardzo kolorowe, są fajnie wykonane, chociaż moim zdaniem są robione na słabym materiale, czyli na słabej tekturze.
Trafiliśmy Ibrahimowicza z tych lepszych kart. Trafiliśmy jeszcze tutaj Benzemę, Star Playera, Rui Patricio. No i gdzieś tutaj jeszcze był Van Persie, Van Persiego i Fischera, Rising Stara. Pierwsze 19 kart za nami. Czekam na box. Myślę, że jak otworzymy boxa, będzie tych kart więcej. Zobaczymy wtedy, jak wygląda karta Fans Favorite, jak wygląda karta Master, Top Master. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam na moje kolejne filmy. Dzisiaj też ogłoszę konkurs dotyczący rundy rewanżowej Ligi Mistrzów, czyli będziemy mogli obstawiać mecz Barcelona z... Ojeju, <laughs> zakręciłem się. Barcelona z Bayernem oczywiście i Real Madryt z Borussią Dortmund. Mam nadzieję, że faworytów już znacie. Zobaczymy, czy drużyny z Hiszpanii potrafią się podnieść i może coś jeszcze się zmieni. Także dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na kolejny. Pozdrawiam, Szalony Kolekcjoner. Cześć.